Na parapetówkę moja siostra z mężem zjawili się z walizkami. Mama wysłała S M S, tylko bez scen. Następnego dnia odesłałam ich graty kurierem z tą samą wiadomością. Bez scen, powiadasz? No cóż, zaczynamy. Nazywam się Weronika, mam trzydzieści cztery lata. Jestem product managerką w dużej firmie I T, z tych, co mają biuro w Warszawie, ale ja pracuję zdalnie z Krakowa. Płacą mi godziwie. Dwa miesiące temu w końcu spełniłam marzenie. Kupiłam dom, a właściwie bliźniak w podkrakowskich Balicach. Cztery sypialnie, działka z miejscem na grilla i przyszłą saunę. Zakochałam się od razu, gdy tylko przekroczyłam próg. Drewniane podłogi, panoramiczne okna, taras z widokiem na las. Ostatnie dwa miesiące z rozkoszą urządzałam każdy kąt. Zamawiałam meble online, spierałam się z projektantką o odcienie szarości. Ogólnie tworzyłam przestrzeń, w której chce się żyć. Mam rodziców po sześćdziesiątce, typowi ludzie z pokolenia, które ma swoje archaiczne pojęcie sprawiedliwości. I młodszą siostrę Milena, trzydzieści jeden lat, ulubienica tatusia. W naszej rodzinie zawsze było wiadomo, kto jest pupilkiem. Rodzice opłacili Milenie studia na U J wynajmowali jej mieszkanie przez cały okres nauki, a potem wyprawili huczne wesele w dworku pod Krakowem z cateringiem i innymi bajerami. Ja? W wieku szesnastu lat poszłam do pracy, naprawiałam znajomym komputery, konfigurowałam sieci w małych firmach. Już wtedy wiedziałam, chcesz studiować, zarób sama. Rodzice nie wydadzą na moją edukację ani grosza. Dlatego, gdy po maturze nagle dali mi pięćdziesiąt tysięcy złotych na studia, omal nie spadłam z krzesła. Jak się później okazało, to były pieniądze z spadku po babci. Sprzedała mieszkanie i zapisała pieniądze na edukację wnuczek. Pół na pół. Wyjechałam studiować informatykę na Politechnice Wrocławskiej, mieszkałam w akademiku, dorabiałam jako freelancerka, oszczędzałam stypendium i granty. Pieniędzy od rodziców prawie nie ruszyłam. Siostrzyczka w tym czasie relaksowała się w Krakowie, studiując dziennikarstwo. Po studiach wróciłam na krótko do domu, potem dostałam pracę w obecnej firmie i wynajęłam kawalerkę na Krowodrzy. Oszczędzałam na dom całe wieki, odkładając z każdej pensji, z każdej premii. Rodzice w tym czasie nadal dokładali Milenie na wynajem mieszkania na Nowej Hucie. Ona i jej mąż Daniel ponoć nie radzą sobie. On niby przedsiębiorca, ona S M M-owiec na freelansie. Krótko mówiąc, krakowska bohema. Starałam się nie myśleć o tej rodzinnej niesprawiedliwości. Byłam zbyt podekscytowana zbliżającą się parapetówką. W końcu pokażę wszystkim moją twierdzę.
W zeszłym tygodniu zaprosiłam rodzinę, żeby zobaczyła dom po raz pierwszy. Rodzice wiedzieli o zakupie, ale nigdy nie przyjechali. A to działka, a to ciśnienie, a to coś innego. Przyjechali w piątek po pracy swoim starym Oplem. Mama, tata, Milena z Danielem. Z dumą oprowadziłam ich, od razu zauważając, jak zmieniały się ich miny. Mama wzdychała nad kuchnią z wyspą. Tata dotykał drewnianej podłogi w salonie. Siostra milcząc poszła na górę. Wróciła z kwaśną miną. Po co ci tyle pokoi? Wypaliła. Przecież mieszkasz sama. Nie zawsze będę sama, wzruszyłam ramionami. Wyjdę za mąż, będą dzieci. I w ogóle zawsze marzyłam o dużym domu. Zawiść aż kapała z jej zmrużonych oczu. Mama podeszła i poklepała ją po ramieniu. Nie martw się, córeczko, wszystko się ułoży. Co to miało w ogóle znaczyć? Ale nie pytałam. Wkrótce odjechali, a ja odetchnęłam. Pokazałam dom. Teraz wszyscy wiedzą, że nieźle mi się powodzi. Żyjemy dalej. Dwa tygodnie później postanowiłam zrobić prawdziwą parapetówkę. Stworzyłam wydarzenie na Messengerze, rozesłałam zaproszenia do kolegów z pracy, przyjaciół ze studiów, sąsiadów z osiedla, rodziców i Milenę też zaprosiłam. Nie jesteśmy przecież barbarzyńcami. W sobotę koło osiemnastej zaczęli się schodzić goście. I T-owcy z pracy, koledzy z Wrocławia specjalnie przyjechali. Sąsiad Tomek z żoną rozłożyli stół na tarasie, na grillu kiełbaski i karkówka. Krótko mówiąc, impreza udała się wyśmienicie. Tylko rodziców i siostry nie było. O dziewiętnastej mama wysłała S M S. Tacie skacze ciśnienie, ja też źle się czuję. Przepraszamy, nie przyjedziemy. Oczywiście trochę się zasmuciłam, ale nie zdziwiłam. Rodzice nigdy nie cieszyli się z moich sukcesów. Zabawa była w pełni, gdy około dwudziestej drzwi frontowe się otworzyły. W progu Milena i Daniel z walizkami. Cześć, powiedziałam skonsternowana. A skąd ten bagaż? Siostra uśmiechnęła się, jakby nic dziwnego się nie działo. Mama powiedziała, że możemy u ciebie pomieszkać. Przeprowadzamy się. Gdzie masz sypialnię? Musimy się rozpakować. Zaniemówiłam, co to znaczy przeprowadzacie się? Ale Daniel już tupał na górę z walizkami. Rzuciłam się za nim i z przerażeniem zobaczyłam, jak wchodzi do mojej sypialni i zaczyna wyładowywać torby. Ej, co ty robisz? Oprzy- oprzytomniałam. Urządzamy się! Za moimi plecami pojawiła się Milena i zaczęła otwierać walizki. Dawaj, opróżniaj szafę. To teraz nasz pokój. Czułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Na dole goście pewnie szukają gospodyni, a ja stoję i nie mogę uwierzyć w to, co się dzieje. Milena, nie możecie się tak po prostu do mnie wprowadzić bez pytania.
Mama przecież z tobą wszystko omówiła. Nie, nic ze mną nie omówiła. Zbiegłam na dół, starając się zachować twarz przed gośćmi. Uśmiechałam się, żartowałam, dolewałam, ale w głowie miałam totalny chaos. Wyskoczyłam na taras i zadzwoniłam do mamy. Długo dzwoniło, nikt nie odbierał. Po pięciu minutach S M S. Weronika, tylko bez scen. Milena ma takie samo prawo do normalnego mieszkania. Pomieszkają u ciebie, aż uzbierają na swoje. Przeczytałam trzy razy. Mama poważnie uważa, że siostra ma prawo do mojego domu, na który ja latami zarabiałam, odkładając każdy grosz. Wściekłość gotowała się we mnie, ale miałam pełno gości. Wybuchnąć teraz to zepsuć wszystkim i sobie imprezę. Naciągnęłam uśmiech i wróciłam do zabawy. Milena z Danielem zeszli i zachowywali się, jak gdyby nigdy nic. Gadali z moimi przyjaciółmi, opowiadali, jakie mają szczęście, że wprowadzają się do takiego super domu. A gdy goście zaczęli chwalić wnętrze, siostrzyczka zupełnie się rozbestwiła. Och tak, te zasłony to ja doradziłam Mice, opowiadała mojej koleżance Kasi. A kanapa to w ogóle mój wynalazek z Allegro. Stałam obok, kiwałam głową i uśmiechałam się, podczas gdy ta bezczelna rościła sobie pretensje do wszystkich moich decyzji projektowych. Ale w środku dojrzewał plan, za nic w świecie nie pozwolę im tu zostać. Goście rozeszli się koło jedenastej. Wchodząc na górę odkryłam, że para kompletnie okupuje moją sypialnię. Ich graty w mojej szafie, kosmetyki w łazience, ładowarki w gniazdkach. Jak u siebie w domu, do cholery. Tę noc spałam w pokoju gościnnym, przewracając się i układając w głowie plan działania. Moja rodzina zawsze traktowała mnie jak dojną krowę, ale próba zagarnięcia mojego domu to już przesada. Rano obudziłam się o szóstej i zastałam intruzów w mojej kuchni. Siedzieli, pili kawę, jakby tak miało być. Potrzebujemy kluczy, oznajmiła Milena zamiast dzień dobry. Oboje wracamy z pracy wcześniej niż ty. Nie będziemy przecież stać pod drzwiami. Przyjadę wcześniej i otworzę, odparłam. Jeszcze nie dorobiłam zapasowych. Siostra wywróciła oczami, ale nie spierała się. Dopili kawę i odjechali. Ona do coworkingu, on w swoje przedsiębiorcze sprawy. Gdy tylko ich biały Renault Clio wyjechał z podwórka, zadzwoniłam do szefa. Halo, panie Marku, mam nieprzewidziane okoliczności rodzinne. Mogę dziś wziąć urlop na żądanie? Oczywiście, Weronika, wszystko w porządku? W porządku, niedługo będzie. Pobiegłam na górę i zaczęłam upychać rzeczy krewnych z powrotem do walizek. Całe ich graty, wszystkie kosmetyki, nawet szczoteczki do zębów, wszystko z powrotem. Wezwałam kuriera na palety lub dużą paczkę. Trzeba pilnie zawieźć bagaż pod adres. Nowa Huta, Aleja Róż. Kiedy kurier ładował walizki, napisałam na kartce A cztery w stylu mojej mamy, tylko bez scen. W moim domu dla pasożytów miejsca nie ma. Mieszkajcie z nimi sami.
I przykleiłam taśmą do walizki. Godzinę później mój telefon eksplodował. Dwadzieścia nieodebranych od mamy, piętnaście od taty. Potem posypały się es em esy. Mama napisała: Nika, jak mogłaś, to przecież twoja siostra. Potem tata: Córeczko, co za dzikość, Milena płacze, nie mają gdzie mieszkać. Znowu mama: Nie tak cię wychowaliśmy, jesteś bezduszna. Metodycznie archiwizowałam wszystkie wiadomości jako nieprzeczytane. Potem zaczęła dzwonić siostra. Dziesięć połączeń z rzędu. Gdy nie odebrałam, przełączyła się na WhatsApp. Wera, ty kompletnie oszalałaś? Gdzie są nasze rzeczy? Przecież zerwaliśmy umowę najmu. Mama mówiła, że możemy u ciebie zamieszkać. Łamiesz nam życie przez swoją chciwość. Na to ostatnie w końcu odpisałam. Możecie zamieszkać u mamy i taty. Mają trzypokojowe, miejsca wystarczy. Po tej wiadomości zablokowałam wszystkie ich numery. Miałam dość rodzinnych awantur i manipulacji. Dwa tygodnie moje życie było zadziwiająco spokojne. Żadnych niespodziewanych gości, żadnych bezczelnych krewnych próbujących okupować mój dom i przypisywać sobie moje osiągnięcia. W końcu mogłam cieszyć się bliźniakiem, na który oszczędzałam dziesięć lat. A potem dostałam list polecony, od którego poczułam chłód. Był od adwokata Piotra Nowaka z Krakowa, reprezentującego moich rodziców. W liście było napisane, że rodzice zamierzają złożyć pozew do sądu. Ich żądanie brzmiało: albo wpuszczę siostrę z powrotem do domu, albo zobowiążą mnie do zwrotu tych pięćdziesięciu tysięcy złotych, pieniędzy na studia. Przeczytałam list kilka razy, nie wierząc własnym oczom. Moi rodzice poważnie grożą, że będą się sądzić z własną córką za to, że nie wpuściła siostry, aby zamieszkała w jej domu. Nie wiedziałam, czy mają jakiekolwiek podstawy prawne, by żądać tych pieniędzy, więc postanowiłam zadzwonić do cioci Hani, siostry taty, która zawsze była na bieżąco z finansami rodziny. Ciociu Haniu, muszę się o coś dowiedzieć o pieniądzach na studia. Co się stało, Weroniko? A ty wiesz, skąd one naprawdę pochodziły? Nastała długa pauza, a potem powiedziała: A ty nie wiesz? To przecież spadek po babci, a nie pieniądze rodziców. Uderzyło mnie to jak obuchem w głowę. To znaczy? Kiedy twoja babcia zmarła, rok przed twoją maturą, zostawiła pieniądze ze sprzedaży swojego mieszkania. W testamencie było wyraźnie zapisane, że porówno na edukację obu wnuczek, dla ciebie i Mileny. Mówisz poważnie? Absolutnie. Twoi rodzice nie wydali na twoją edukację ani grosza swoich pieniędzy. Po prostu przekazali ci to, co i tak było twoje z testamentu. Masz na to dowody? Oczywiście. Twój ojciec wiele lat temu przesłał mi kopię testamentu. Zaraz ci prześlę mailem. Po dwudziestu minutach miałam notarialną kopię testamentu. Tam czarno na białym było napisane: środki pieniężne ze sprzedaży mieszkania podzielić porówno między fundusze celowe na edukację wnuczek Weroniki i Mileny.
Natychmiast zaczęłam szukać adwokata. Przyjechałam do jego kancelarii, weszłam do gabinetu i zobaczyłam młodego mężczyznę w eleganckim garniturze, który później uważnie przestudiował moje dokumenty i uśmiechnął się, wysłuchując mojej historii. Pani rodzice nie mają absolutnie żadnych podstaw do pozwu, oświadczył. Po pierwsze, te pieniądze otrzymała pani z testamentu, a nie od rodziców, to pani spadek. Po drugie, nawet gdyby rodzice darowali pani swoje pieniądze na edukację, takiego darowizny nie można odwołać. Po trzecie, nie mogą pani zmusić do udostępnienia mieszkania siostrze. Prawo własności jest u nas nienaruszalne. Czyli nie muszę się o nic martwić? Absolutnie. Pozwoli pani, że sporządzę oficjalną odpowiedź wyjaśniającą ich pozycję prawną. Kilka dni później mój adwokat wysłał odpowiedź do ich adwokata, popularnie wyjaśniając, że żądania są bezzasadne i sprawa powinna zostać zaniechana. Po tym o sądzie już więcej nie wspomnieli. Ale moja rodzinka na tym nie poprzestała. Dwa miesiące później zadzwoniła ciocia Hania z niepokojącymi wiadomościami. Nika, musisz wiedzieć, co o tobie opowiadają twoi rodzice. Co teraz? Wszystkim krewnym mówią, że niby obiecałaś Milenie mieszkanie, a potem ich wyrzuciłaś, bo... Tu ciocia się zająknęła, bo rzekomo dobierałaś się do Daniela, a on cię odrzucił. O mało nie upuściłam telefonu. Co oni mówią? Że miałaś niezdrową obsesję na punkcie szwagra, a kiedy cię odrzucił, wyrzuciłaś ich z domu. Zamarłam. Własni rodzice rozgłaszają o mnie ohydne plotki, które mogą zniszczyć moją reputację. Ciociu Haniu, przecież wiesz, że to bzdura. Oczywiście, że wiem, ale oni wszystkim to opowiadają. W zeszłym tygodniu na urodzinach Ryśka takie rzeczy mówili. Ludzie byli w szoku. We mnie zawrzała wściekłość. Manipulować to jedno, ale rozgłaszać oszczerstwa to już przekracza wszelkie granice. Tego samego wieczoru napisałam do matki na rodzinnej grupie WhatsApp, gdzie byli wszyscy krewni. Mamo, natychmiast odwołaj kłamstwa, które o mnie rozgłaszasz, albo złożę pozew o ochronę dóbr osobistych z tytułu naruszenia czci i godności. Mój adwokat już jest poinformowany. Nie blefowałam. Widocznie groźba podziałała. Kilka dni później ciocia Hania do mnie zadzwoniła. Twoja matka zorganizowała u siebie rodzinną kolację, zaprosiła wszystkich krewnych i przyznała, że wszystko zmyśliła o tobie i Danielu. Powiedziała, że się uniosła i naopowiadała głupot w zemście za Milenę. Poczułam ulgę, ale niesmak pozostał. A jak zareagowali inni? Wszyscy byli w szoku. Nikt się nie spodziewał, że jest zdolna do takiej podłości wobec własnej córki. Wielu w ogóle przestało się potem z nimi kontaktować.
Miło było wiedzieć, że kłamstwo obróciło się przeciwko nim samym, ale smutno, że do tego doszło. Nigdy nie chciałam zrywać relacji z rodziną. Chciałam tylko, żeby mnie szanowali i nie wykorzystywali. Następne kilka miesięcy było najspokojniejsze od lat. Żadnych rodzinnych dramatów, żadnych prób zastraszania, żadnych oszczerstw. W końcu mogłam skupić się na pracy i cieszyć się moim domem. Bez ciągłego stresu moja produktywność wzrosła. Awansowałam na starszego product managera z odpowiednią podwyżką. Część premii włożyłam w zagospodarowanie działki. Postawiłam altanę z miejscem na grilla, poprowadziłam oświetlenie. Zaczęłam też spotykać się z Bartkiem. Jest deweloperem w innej firmie I T, też pracuje zdalnie. Kiedy opowiedziałam mu o rodzinnej sadze, był w szoku. Czekaj, twoja siostra po prostu wparowała do ciebie z walizkami bez pytania? A rodzice to poparli? Toż to totalny koszmar. Mnie by szlag trafił. Nie wyobrażam sobie, żeby moi krewni coś takiego wywinęli. To uświadomiło mi, jak nienormalne były relacje w mojej rodzinie. Po pół roku związku postanowiłam zorganizować przyjęcie urodzinowe. Zaprosiłam przyjaciół, kolegów i tych nielicznych krewnych, którzy mnie wspierali podczas konfliktu. Przyszła ciocia Hania, kuzynka Marta i jeszcze kilku kuzynów, którzy skontaktowali się ze mną po ujawnieniu kłamstwa rodziców. Było wspaniale. Po raz pierwszy w życiu czułam, że mam rodzinę, która mnie szanuje. W trakcie imprezy Marta odciągnęła mnie na bok i zapytała: Nika, słyszałaś o Milenie i Danielu? Nie, coś się stało? Mają kompletny kryzys finansowy i wynajęli najtańszą kawalerkę. Daniel ma jakieś problemy z firmą. Teraz na wszystkim oszczędzają, gotują w domu, kupują na promocjach w Biedronce. Dawno nie byli nawet w McDonald's. To nie mój problem. Wiem, nie o to mi chodzi, po prostu twoi rodzice też już im nie pomagają. Mama powiedziała, że oświadczyli Milenie czas nauczyć się stać na własnych nogach. Co za ironia. Rodzice w końcu nauczyli się stawiać granice swojej młodszej córce. Ale dopiero po tym, jak ja musiałam postawić granice im wszystkim. Kilka tygodni później wpadłam na Daniela w Lidlu na Alejach Trzech Wieszczów. Było niezręcznie, ale on mnie przeprosił. Nika, słuchaj, to nie był mój pomysł, żeby się do ciebie wprowadzać. Milena nalegała, twoja matka popierała. Od początku mówiłem, że to źle. Dlaczego w takim razie milczałeś? Bo Milena by mi zjadła głowę. Była przekonana, że jej się należy, skoro rodzice jej zawsze więcej pomagali. Życie nie działa w ten sposób, Daniel. Teraz wiem. Powoli wychodzimy na prostą. Ciężko, ale dajemy radę. Znalazłem dodatkową pracę. Ona też szuka klientów.
Cieszyłam się, że uczą się samodzielności, a nie życia na cudzy koszt. W pierwszą rocznicę zakupu domu postanowiłam zrobić kolejną imprezę, świętować wszystko, co osiągnęłam. Bartek pomógł mi w organizacji. Na przyjęcie zaprosiliśmy około trzydziestu osób. Mój dom był pełen śmiechu, pysznego jedzenia i ludzi, którzy szczerze się ze mnie cieszyli. Patrząc na przyjaciół i tych krewnych, którzy mnie wspierali, zrozumiałam, o ile szczęśliwsza jestem bez ciągłych rodzinnych dramatów i manipulacji. Tak, straciłam kontakt z rodzicami i siostrą, ale zyskałam spokój ducha i szacunek do siebie. I co najważniejsze, przyswoiłam ważną lekcję o granicach osobistych. Latami pozwalałam rodzinie wycierać sobie mną podłogę, myśląc, że rodzina to rodzina i trzeba znosić. Ale prawdziwa rodzina, nieważne czy z krwi, czy ta, którą sam wybierasz, powinna cię wspierać, a nie wykorzystywać. Czasami jeszcze zastanawiałam się, czy rodzice kiedyś szczerze mnie przeproszą. Czy siostra przyzna, że się myliła. Ale przestałam na to czekać. Budowałam godne życie bez ich aprobaty i jestem dumna ze swoich osiągnięć. Kariera kwitła. Związek z Bartkiem stawał się coraz poważniejszy. Otaczali mnie ludzie, którzy mnie szanowali i cenili. Stworzyłam życie, o jakim marzyłam i nikomu już nie pozwolę go zniszczyć. Co najważniejsze, teraz wiedziałam, jeśli ktoś spróbuje mnie wykorzystać, będę miała siłę, by się odeprzeć. Zrozumiałam, że być dobrą nie oznacza być popychadłem, a chronić osobistą przestrzeń to nie egoizm, to konieczność. Minęły dwa lata od tamtej rodzinnej katastrofy, a moje życie zmieniło się radykalnie. Dom, który stał się jabłkiem niezgody, zamienił się w moją twierdzę, symbol wszystkiego, co osiągnęłam sama. Pół roku temu zaręczyliśmy się z Bartkiem. Oświadczył mi się na tarasie, obok altany, którą postawiłam za premię z awansu. Wszystko było idealne, domowe, szczere i w miejscu, które stworzyłam dla siebie. Planujemy małe wesele przyszłej wiosny. Tylko najbliżsi przyjaciele i ci krewni, którzy mnie wspierali. Bez ostentacji, bez toksycznej rodziny, tylko ludzie, dla których jesteśmy naprawdę ważni. Kariera nadal cieszyła. Awansowałam na dyrektora produktu. Teraz mam pod sobą zespół dwunastu osób. Umiejętności obrony granic osobistych, które opanowałam w rodzinnych bitwach, uczyniły mnie lepszym szefem. Byłam bezpośrednia, sprawiedliwa i nie pozwalałam sobie siadać na głowę. Mniej więcej raz w miesiącu ciocia Hania przekazywała wiadomości o moich rodzicach i Milenie. Zazwyczaj były one przewidywalne. Twoi nadal obrażeni, że większość rodziny się od nich odwróciła, opowiedziała ostatnio. Stale proszą krewnych, żeby z tobą pogadali, pogodzili was. I co im odpowiadasz?
Że świetnie ci się żyje bez ich dramatów i że to oni mają przeprosić, a nie żądać. A Milena? Z Danielem nadal w tej kawalerce. Podobno z pieniędzmi trochę lepiej, ale ona wciąż wściekła, że nie dostała twojego domu. Prawie śmieszne. Siostra nadal obrażona, że nie udało jej się zagarnąć czegoś, co nigdy do niej nie należało. Niektórzy nigdy się nie uczą. W zeszłym miesiącu niespodziewanie zadzwonił Daniel. Weronika, wiem, dziwne, że dzwonię, ale muszę ci coś powiedzieć. Co się stało? Rozwodzimy się z Mileną. Zdziwiłam się, ale nie byłam w szoku. Ich małżeństwo zawsze opierało się na kalkulacji, a nie na uczuciach. Współczuję. Chodzi o to, że przy podziale majątku wyszło na jaw coś ciekawego w sprawie twojego domu. Milena przyznała, że planowała zostać u ciebie na stałe, a nie tymczasowo. W jakim sensie? Ona nigdy nie zamierzała się wyprowadzać. Plan miała taki: pomieszkać parę miesięcy, potem spróbować się u ciebie zameldować. Myślała, że jak się zamelduje, to będzie trudniej ją wyrzucić. Twoja matka o wszystkim wiedziała i popierała, aż mnie przeszedł dreszcz. Moja własna rodzina planowała faktycznie ukraść mój dom. Daniel, to był głupi plan. Bez mojej zgody jako właścicielki nikt by jej nie zameldował. Wiem, ale mieli nadzieję, że ulegniesz pod presją albo jakoś cię oszukają. Ogólnie był to bzdurny pomysł. Dlaczego mi to mówisz? Bo sumienie mnie męczy. Powinienem był ją wtedy powstrzymać, ale stchórzyłem. Zasłużyłaś na lepsze traktowanie ze strony rodziny. Po tej rozmowie długo siedziałam w salonie, rozmyślając, jak to wszystko mogło się potoczyć. Dobrze, że od razu się postawiłam. Ich plan był od początku skazany na niepowodzenie, ale nerwów napsułby mi mnóstwo. Kilka tygodni później dostałam list od matki, który omal nie wyrzuciłam bez czytania. Trzy strony drobnym pismem. Zaczynał się niby od przeprosin. Przyznawała, że się myliła z planem Mileny, z oszczerstwami, z groźbami sądu. Ale już na drugiej stronie stało się jasne. To nie była skrucha, lecz kolejna manipulacja. Pisała, że ona i ojciec się starzeją, chcą poprawić relacje, zanim będzie za późno. Dajmy sobie spokój, wybaczymy i zapomnimy. Znów będziemy rodziną. Strona trzecia. Wisienka na torcie. Między wierszami matka wspomniała, że mają problemy z pieniędzmi, odkąd krewni odwrócili się od nich z powodu ich kłamstw. I że może mogłabym czasem pomóc, skoro tak dobrze mi się powodzi. Przeczytałam ten list dwa razy, potem podarłam na małe kawałki i wyrzuciłam. Niektórzy się nie zmieniają. Nawet próbując przeprosić, matka nie powstrzymała się od manipulacji i wyłudzania pieniędzy.
Wieczorem Bartek znalazł mnie na tarasie. Siedziałam w fotelu, patrząc na zachód słońca. Wszystko w porządku? Jesteś jakaś zamyślona. Mama przysłała list. Pół przeprosiny, pół manipulacja, pół prośba o pieniądze. Odpowiesz? Za nic w świecie. Zrozumiałam, że niektóre relacje są zbyt toksyczne, by je reanimować, nawet jeśli to rodzina. Nie żałujesz, że zerwałaś z nimi? Poważnie się zastanowiłam. Nie. Moje życie stało się o wiele lepsze bez ich wiecznych dramatów i prób wykorzystania mnie. Jestem szczęśliwsza, bardziej odnoszę sukcesy, a obok mam ludzi, którym naprawdę na mnie zależy. Na przykład mnie, zwłaszcza ty. W następnym miesiącu urządziliśmy u nas w domu imprezę zaręczynową. Przyszło około pięćdziesięciu osób, w tym krewni, którzy odwrócili się od moich rodziców po całej tej historii. Kuzynka Marta wzniosła toast, od którego zaszkliły mi się oczy. Za Nikę, która nauczyła nas wszystkich jednej ważnej rzeczy. Rodzina to nie tylko więzy krwi. To ludzie, którzy wspierają twoje marzenia, szanują twoje granice i cieszą się z twoich zwycięstw. Zbudowałaś tu coś pięknego, a my wszyscy jesteśmy dumni, że jesteśmy częścią twojego bliskiego kręgu. Patrząc na twarze ludzi, którzy szczerze się ze mnie cieszyli, zrozumiałam, że zyskałam o wiele więcej niż straciłam. Tak, musiałam zerwać kontakty z toksycznymi krewnymi, ale nauczyłam się cenić siebie i otaczać się tymi, którzy cenią mnie. Dom nadal pozostawał moim ulubionym miejscem na ziemi. Każdy kąt odzwierciedlał mój charakter i mój wybór. Działka stała się idealnym miejscem spotkań z przyjaciółmi, tymi, którzy przychodzą z serca, a nie z chciwości. I co najważniejsze, to wszystko jest moje, zarobione własną pracą i chronione moją własną siłą. Przyswoiłam sobie, bronić granic osobistych to nie podłość ani egoizm. To konieczność dla szacunku do siebie i zdrowia psychicznego. A także zrozumiałam, że niektórzy zawsze będą postrzegać dobroć jako słabość, a niezależność jako egoizm. Takim ludziom nie ma miejsca w moim życiu. Planując ślub i patrząc w przyszłość, jestem wdzięczna za każdą trudną lekcję. Próby wykorzystania mnie przez rodzinę ostatecznie uczyniły mnie silniejszą i pewniejszą siebie. Zbudowałam życie na fundamencie wzajemnego szacunku, szczerych uczuć i zasłużonych osiągnięć. I nikt, ani rodzina, ani nikt inny już mi tego nigdy nie odbierze. Historie z życia. Zasubskrybuj, by poznać więcej inspirujących opowieści o sile i niezależności.